Ale to co, kurwa? Blacha mi działa? What? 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 What the fuck? Blacha mi odleciała. Kurwa, odleciała. No i stacja mi odleciała. What the fuck? Ale becza. O kurwa. Blacha mi odleciała. O kurwa. O kurwa, nie no. Ja coś blachę zgubił. Kurwa. Jak ja mam z tym jechać? Dobra, załóżmy tak. Ale ja pierdolę normalnie. Blachę zgubiłem.
Stroga na dzisiaj jest jedna. Przykręcajcie swoje tablice. Bo jeśli tego nie zrobicie, to zrobicie tak jak ja i ją praktycznie zgubicie. Więc proszę, <laughs> przykręcajcie je. I to wszystko. Z wami żegnam, ja byłem Betowski, już nie będę przedłużał. Siema.
Nie no, kurwa, normalnie nie mogę. Kurwa mać. Miałem poszukać tej gumy od tego, to kurwa nie. No to blachę prawie zgubiłem. Ja pierdolę normalnie, kurwa mać. O kurwa. No zajebiście po prostu, jakby ktoś powiedział. Zajebiście.